To też z chęcią po prostu bym przyjechał na akcję w Polsce w
Na pewno się powiadomimy. Mamy namiar na ciebie.
Mamy namiar ciebie, będziemy. Ja dzwoniłem dzisiaj do siebie.
Ja nie miałem telefonu przy sobie, jestem cały czas w kontakcie.
Mhm. Nie wiem, wiecie, właśnie próbowałam wcześniej cię zawołać, ale nie miałam dostępu właśnie przez rzek. No dobrze, że schodziliśmy teraz.
Tak.
<laughs> Dzięki.
Zresztą 12 dni poszukiwań to trudny, trudny czas dla pani był bardzo.
Bardzo. Nieprzespana noc, jak mówiłam. Nie miałam już nadziei, naprawdę, ale nadzieja umiera ostatnia oczywiście.
Tylko że najgorsze było to, że ludzie spekulowali zupełnie inne.
Że ja nic nie wiedziałam. I te spekulacje, że
Tak. Ktoś sprzedał dziecko.
porównywanie tej sytuacji Madzi z Sosnowca, nie? Że ja mogłam coś zrobić, że może Kacper wrócił do domu, mnie nie było, albo nie wiem, że wcale nie wyjechał na tą działkę. Teraz to się w końcu skończyło, ja będę mogła spać, będę mogła zasnąć. Chcę, żeby moje życie wróciło do normy, bo mam jeszcze trójkę dzieci.
Pani cały czas wierzyła, że dziecko odnajdzie się gdzieś tam.
Oczywiście matka i ojciec nigdy nie przestają szukać dziecka. To jest normalne. Jeżeli zaginie, to do końca, do końca, do końca. Ja też bym szukała go do końca. Robiłabym wszystko, żeby go odnaleźć.
Czy przez ten czas była pani oferowana pomoc psychologiczna?
Tak, bo zaraz na drugi dzień rano, we wtorek przyjechała pani Bogusia, policjantka, która była ze mną bardzo długo i od nas tutaj z ośrodka pomocy społecznej.
A jednak wybrała pani pomoc psychologiczną biura Krzysztofa Rutkowskiego, Mai Rutkowski, jako licencjonowanego psychologa.
Tak, bo była pani cały czas, tak. Tak, Maja była na miejscu, już jak dojechali, to Maja bardzo mnie wspierała i wiele rozmów, wiele godzin z Mają, no i ale Maja też przecież była z nami na akcjach wszystkich.
A jak pani ocenia pracę policji, współpracę z policją?
Ja nie mam żal do tego, że nie zostałam powiadomiona o niczym. Tak samo nie wiedziałam, co się dzieje. O tą koparkę to już teraz to już mnie to nie interesuje, chociaż to była kluczowa rzecz, żebym ja się mogła dowiedzieć, tak?
Mhm.
Czy to była koparka akurat ta, którą Kacperek rzekomo się tam bawił, bo to była nowo nabyta zabawka. Ja o niej nic nie wiedziałam. No i później sprawa z tym, że ja nie mogłam uzyskać żadnego... Ja w ogóle walczyłam od początku ten Child Alert, żeby został uruchomiony i
Że policja nie uruchomiła ze względu na to, że brała od razu pod uwagę fakt, że dziecko się utopiło.
tak, uwagę, że on jest w wodzie, tutaj teraz to, ale później po tylu dniach myślałam, że będzie inaczej, że sami to uruchomią.
No i jeszcze jeden fakt, gdzie
I teraz żadnych informacji, Asiu, nie dostałaś, jakbyś nie posłuchała tego wywiadu, prawda? Żadnych.
dokładnie, nie wiem, czy by mi ktoś powiedział. Ja się po prostu schodziłam i przypadkowo wyszłam.
Czy pani szukała sama dziecka chodząc tu wzdłuż rzeki?
Oczywiście, oczywiście, że szukałam i mieszkańcy wiedzą o tym bardzo dobrze Nowogródce, bo nieraz nawet wzywali patrol policji, wzywali interwencję na nas, na moich kolegów, na rodzinę Rafała. Po prostu na własną rękę po prostu przeskakiwaliśmy, włamywaliśmy się wszędzie. Nie było tak, że ja codziennie gdzieś byłam. Przeszłam setki kilometrów tutaj.
Kacperek został znaleziony stosunkowo blisko miejsca, gdzie wpadł do tej rzeki.
No, blisko i nie blisko, tak? W ogóle, że został znaleziony, to jest duża ulga dla mnie, naprawdę.
Panie Krzysztofie, pan w poniedziałek powiedział, że w sobotę będzie ten dzień przełomowy podczas rozmowy telefonicznej. Dzisiaj mamy sobotę. Na jakiej podstawie pan uznał, że to jest właśnie ten moment?
Ten czas, czas 2 tygodni jest czasem przy takich warunkach atmosferycznych, przy takiej temperaturze zewnętrznej, jak również wody, czasem gdzie wypływa ciało ludzkie. W związku z tym braliśmy pod uwagę sobotę, niedzielę, poniedziałek. Dzisiejszy dzień przyniósł zakończenie poszukiwań, ponieważ przyjęliśmy dokładnie wariant po badaniach, powiedzmy, temperatury wody, temperatury powietrza. Gdyby temperatura była wyższa, zbiornik byłby zamknięty, ciało nawet jest w stanie wypłynąć po 3 dniach od momentu utonięcia.
Ale tutaj myślę, że ta sytuacja by nie nastąpiła, bo ciało było mocno zaczepione i było
Mhm.
To nie tylko chodzi o to, chodzi również o temperaturę, także oczywiście wpłynęło pod konar, jak zresztą tutaj kolega, który poszukiwał ciała, odnalazł je.
głęboko pod wodą.
Także tutaj no, trzeba powiedzieć, że no, w pewnym momencie mogłoby oczywiście zostać wymyte, ale sytuacja, jaka się zdarzyła, no, zakończyła poszukiwania i myślę, że koszmar rodziny, w tym momencie ojca, który przebywa w zakładzie karnym, niestety, który odbywa karę, który nie mógł pomóc i to było również dla niego bardzo dużym dramatem, że w momencie najbardziej, kiedy potrzebował być przy poszukiwaniach dziecka, który był obciążany, obrzucany błotem, gdzie spekulacje, które trafiały do naszego biura, informacje, prawie że kosmitów, można powiedzieć, były kierowane, opluwając rodzinę.
To jest
Nawet rodzinę opluwali ci, którzy byli z tak zwanego najbliższego grona, kierując podejrzenia na nich. Ja absolutnie to wykluczyłem. Jak Państwo wiecie, od samego początku przyjmowałem jeden wariant – woda.
A rozmawiała pani z mężem, z partnerem.
Nie, nie rozmawiałam, nie mam żadnego
Nie? Te ostatnie chwile, kiedy on traci Kacperka z oczu, jak to wyglądało? W którym to było momencie?
O Boże. Ja wtedy z Rafałem rozmawiałam tu właśnie na moście, bo ja przyjechałam z synem.
Pięcioletnim, tutaj właśnie na moście on od tamtego miejsca zdarzenia tutaj szedł brzegiem rzeki cały czas. I po prostu jak ja byłam na działkach po jego pierwszym telefonie, to dostałam drugi telefon 5 minut później, że po prostu kierowała się na ten most w stronę Zebrzydowej. Dojechałam tutaj i właśnie przy końcu mostu Rafał przeskoczył przez barierki. Nie wiem, skąd on wyskoczył, jak on to zrobił. Przesunął mnie po prostu na miejsce pasażera, wsiadł sam za kierownicę i z takim wielkim żalem okrutnym mówi mi właśnie o tej koparce. Ja pomyślałam wtedy, o jaką koparkę chodzi, bo ja o żadnej koparce nic nie wiedziałam. Nie wiedziałam, czy on ją wyciągnął z wody, czy on ją zostawił w tej wodzie.
To jest ta zabawka, którą się bawił Kacperek, tak?
Którą dostał od kolegi, a Asia nie
Właśnie.
Kolegi w ten dzień, ja nie wiedziałam nic o tej koparce.
wiedziała.
A jak to doszło do tego, że on traci dziecko?
Ja mówię, to była kwestia minut, to były
To była zabawa?
To była chwila, nie, to nie, nawet nie minut, sekund, ponieważ tam jest wycięty.
sekundy. Bo tak, ale to chodziło o to, że on dopiero co dojechał na tą działkę.
No może...
Bo z tego co wiem, to on zaczął...
Czy on zostawił dziecko na działce? Jak to wyglądało?
Nie, on był ze mną na obiedzie, przyjechał na obiad z Kacperkiem, zjedli i wrócili na działkę po rzeczy, które mieli zabrać po prostu.
Nie. Oni razem byli. Mhm.
Mieli wracać do Milikowa, do babci. Oni zaczęli zbierać rzeczy, on dopiero co dojechał wtedy, ani tego rowerka nie wyciągał, już coś to jest z bagażnika.
Mhm.
Jak już tłumaczyłam Maja, dziękuję właśnie za ten filmik, bo ten rowerek to był czarna magia, nie wiem, skąd on się wziął.
Mhm. Czyli oni wrócili po zabawki wtedy na działkę, tak?
Po swoje rzeczy.
Po swoje rzeczy. Mhm.
Rafał i kolega właśnie Mariusz, oni mieli tam jakieś swoje rzeczy.
Mhm. A Kacperek co w tym czasie robił?
No właśnie, wyszedł też z samochodu i z tego co wiem, bo jeszcze Rafał mi mówił o tej koparce i coś o piaskownicy, ale ja nie wiem, kto...
Miał iść do piaskownicy.
Nie chce się bawić tą koparką, tak? Obok była piaskownica, ale... No i to właśnie był ten moment.
A w tym momencie...
I ja wiem, że zanim do mnie Rafał zadzwonił, ja wiem, że oni na własną rękę już szukali z Mariuszem, no. Oni zaczęli biegać, ja 18:16 dostaję telefon i ja wiem, że Rafał już go wtedy szukał i szedł brzegiem rzeki, bo słyszałam jego oddech ciężki, że biegł. No i ja po tym telefonie szybko wsiadłam w samochód i przyjechałam na tą działkę. No i wtedy podniosłam alarm, bo nie widzę innego. Bo wtedy dostałam telefon też drugi od Rafała, żebym przyjechała tu na most.
A co widział ten kolega, który był?
Nie wiem, z Mariuszem było ciężko się do tej pory dogadać, ponieważ on no ciężko przeżywa to do tej pory.
Przeżywa to bardzo, tak.
Ma pani kontakt z partnerem?
Nie, żadnego. Nie, ani telefonicznego. Pandemia jeszcze jest.
I też ta kwestia, Asia cały czas nie wiedziała, czy ta koparka została znaleziona w wodzie, czy na brzegu.
Nie. Do wodzie czy gdzie, bo ja w ten dzień, ja pamiętam ten dzień, bo ja wracałam z przesłuchania z prokuratury z policjantami i policjant, który siedział w samochodzie właśnie w drodze do domu już, dostaje telefon i coś słyszę, że o koparce mówi. Ja przyjeżdżam do domu i z siostrą Rafała poszłam do sztabu właśnie policyjnego, który znajdował się blisko mojego domu. Poszłam do nich, się pytam, co to za koparka, o co chodzi, no ale Przyjedzie szef akcji, to pani powie.
Ja rozmawiałam z mężczyzną, który wręczył właśnie Kacperkowi w ten dzień koparkę i on twierdził, że okazana koparka przez policję to raczej na 90% nie jest ta, którą dał Kacperkowi, ale on nie był pewien, bo to była koparka jego córki i to nie była kupiona dla Kacperka, tylko Kacperek zobaczył w bagażniku i on powiedział i dał mu tą koparkę.
Nie wiem. Nie dojechał ten. Mhm.
I on zapamiętał, że inne było koło, ale tutaj nie był pewien, czy to jest ta sama koparka.
Tak, cały czas to samo mówi, że Kacperek siedział i czyścił koło.
A to była ta sama koparka.
On sądził, że raczej nie, ale nie potwierdził tego w 100%.
Nie wiem.
A my nie wiedzieliśmy, czy ona była z wody, czy ona na brzegu, Rafał ją znalazł, no bo Asia nie mogła porozmawiać, bo Rafał nie został dopuszczony.
Nie było tej informacji. Tak, znaczy, no po prostu, ja nie wiem, o co chodziło. Ile tam on mógł być w tej kwarantannie, bo on oczywiście z zewnątrz przyszedł i musiał być na tej kwarantannie te 14 dni, może nie wiem, ale z tego co wiem, aplikantka adwokata, bo my daliśmy oczywiście wniosek o, my jako rodzina, o to, żeby on na czas poszukiwania nie odbywał kary, po prostu wstrzymali, no ale wniosek został odrzucony i czekamy na uzasadnienie pisemne.
Mhm.
Ale zostało to już zaskarżone do sądu apelacyjnego, do sądu okręgowego w Jeleniej Górze.
Tak, apelowaliśmy. Mhm.
Panie Krzysztofie, jak to się dzieje, że mamy kolejne głośne poszukiwania, mnóstwo doświadczeń ze strony i służb, i społeczeństwa, a nadal pojawiają się kosmiczne teorie?
No, kosmiczne teorie się pojawiają i bardzo duże błędy, ponieważ poszukiwanie dziecka przy tak zwanej pierwszej tamie po drugiej stronie ulicy były zupełnie bezsensowne. I w bardzo dużym stopniu zaangażowane siły, środki skoncentrowane były w tej pierwszej części. Zupełnie bez jakichkolwiek podstawy, tylko i wyłącznie na bazie informacji przekazywanych, być może osobom zupełnie, które w żaden sposób nie były zorientowane. I jak widzieliście, policja przede wszystkim tam skoncentrowała się na poszukiwaniach, praktycznie bezpośrednio po zaginięciu dziecka. My przyjęliśmy wariant dół rzeki i tak też czynności były prowadzone motocyklami, kładami przejazd, ponieważ rzeka jest bardzo płytka. Łodzie, które zwodowaliśmy, nie były w stanie wypłynąć. W związku z tym działania zostały praktycznie skupione w tym momencie na poszukiwaniach przy wykorzystaniu kładów. W dniu dzisiejszym mieliśmy również podjąć takie działania, no ale sytuacja, która praktycznie zamknęła nam w jakikolwiek sposób dalsze czynności poszukiwawcze, doprowadziła do tego, że wynik jest dla matki oczywiście dramatyczny, niemniej jednak innego ja nie brałem pod uwagę. Nie brałem pod uwagę żadnego wątku kryminalnego, o którym tak szeroko wszyscy mówili, gdzie informacje, które my dostawaliśmy do biura, były zupełnie irracjonalne, nierealne. Obciążać matkę, obciążać ojca, kierować podejrzenie na matkę, robić analogiczny przypadek do sytuacji Madzi z Sosnowca, jest to absolutnie niczym innym, tylko perfidią, Totalną, żeby zamiast dać wsparcie tej osobie, to tę osobę jeszcze w jakikolwiek sposób starano się zniszczyć psychicznie, ponieważ ona doskonale sobie zdawała z tego sprawę, że pod adresem Asi i jej partnera kierowane są takie zarzuty, tak silne zarzuty, że ojciec miał sprzedać swoje dziecko za to, że miał długi, o to, że miał związki przestępcze z grupą w Zgorzelcu. Są to rzeczy niepojęte. Proszę Państwa, dla mnie tego rodzaju przypadek pokazał kolejny raz wysoce rozsądkowe podejście do tematu, koncentrowanie się na poszukiwaniach w miejscach tych, które w jakikolwiek sposób powinny być prawidłowe. I tutaj dzięki, powiedzmy, płetwonurkowi i osobie, która była zaangażowana, z którą również mieliśmy kontakt podczas pierwszych poszukiwań, upór jego doprowadził do odnalezienia ciała w miejscu, gdzie faktycznie się znajdowało, a nie na zasadzie wskazywania miejsc, bo może ojciec tam utopił, ponieważ te poszukiwania dziecka w tamtym rejonie wynikały przede wszystkim z logowania się telefonu komórkowego Rafała, gdzie podejrzewano, że on to dziecko tam utopił.
Ja osobiście odbierałam telefony alarmowe i dużo takich informacji dostawaliśmy, że ojciec rąbał drzewo, na pewno zakatował siekierą i ukrył, ale i to cały czas takie.
Proszę Państwa. No ale to są rzeczy dokładnie tak. Te informacje były nam Ja w ogóle tych informacji nie dopuszczałem do naszego biura i do tych czynności, które wykonywaliśmy. W związku z tym jesteśmy z matką, byliśmy z matką i będziemy z matką do końca. Zapewniamy również pełną opiekę psychologiczną i z pewnością zostaniemy na zawsze jak z innymi osobami, które potrzebowały naszej pomocy w kontakcie.
A jeszcze przy okazji, my jesteśmy na Dolnym Śląsku, tutaj niedaleko sprawa Magdy Żuk, mija kolejna rocznica tej sprawy. Czy potwierdziły się jakiekolwiek inne tezy niż tą, którą postawił pan kilka dni po tej sprawie?
Absolutnie nie. Działania te były prowadzone po 2 tygodniach. Postawiliśmy hipotezę, którą prokuratura potwierdziła po roku dokładnie 1 do 1. Także tutaj nie ma żadnej wątpliwości.
Ale pojawiają się jakieś sensacyjne pytania.
Ale ja myślę, że ten temat będziemy kontynuować dokładnie 3 lata temu.
Mhm.
To zdarzenie miało miejsce na tym terenie. 3 lata temu nasze biuro działało.
Mhm.
3 lata temu Maja prowadziła czynności na terenie Egiptu i sytuacja była analogiczna co do pewnej oceny, hipotezy postawionych konkretnych faktów. My opieramy się, proszę Państwa, na faktach, a nie na kosmosie. My nie jesteśmy badaczami kosmosu, tylko badaczami sytuacji i zdarzeń, które mają miejsce. Stąd też macie takie informacje, a nie inne.
Możemy pani podać pani dane, imię, nazwisko?
Powinnaś dać, oczywiście, że tak. Tak.
Joanna Wacek, tak?
Tak, bo ty nie jesteś przestępcą.
Tak, proszę pana imię, nazwisko nie znam. Oczywiście.
Także tutaj wiesz,
I tak samo jeśli chodzi o Rafała. Przestańcie już dalej Przestańcie już go oczerniać.
dokładnie tak. I tutaj dokładnie przestańcie oskarżać niewinnego człowieka.
To znaczy, ja od pierwszego dnia, zaraz po zaginięciu Kacperka rano, we wtorek pojawiła się u policji, bo pani Bogusia z wrocławskiej policji. Była ze mną przez cały dzień i pomogła mi jakoś dzieci nastawić do tego. No i oczywiście tutaj nasz ośrodek pomocy społecznej w Nowogródcu wysłał pracowników socjalnych i asystentów rodziny do mnie jako pomoc psychologiczna, tak, no ale z dnia na dzień coraz więcej, dopóki nie przyjechała właśnie Maja, to później Maja cały czas ze mną była i w poszukiwaniach też uczestniczyła. Non stop, wszędzie, ale to wszędzie.
Maja jest psychologiem, także tutaj.
Dokładnie, dlatego miałam wsparcie przy niej. Wystarczył telefon, wystarczyło słowo i była dostępna non stop dla mnie.
Proszę przyjąć.